Witam was w jedenastym odcinku z serii Hurtworld Solo na wersji V jeden. Jeżeli odcinek wam się podoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i napisać komentarz. Co do serwera, na jakim gram, to niestety nie będę zdradzał takich informacji, bo dużo ludzi lubi za mną biegać i mnie denerwować. Kolejną ważną rzeczą, którą chciałbym wam pokazać, jest ta ankieta, którą aktualnie widzicie. Sami możecie oddać głos, w którą wersję gry wolicie grać. Będzie to dla mnie przydatne być może w tworzeniu serwera, być może w nagrywaniu odcinków. Więc jeżeli grasz, jeżeli masz chęć oddać głos, to zapraszam, link w opisie. Ja kieruję się powoli tutaj w stronę Foresta, podoba mi się ta mapa, fajnie, dawno nie grałem na wersji V dwa. Wczoraj był stream, ten odcinek jest pewnie kilka dni później, ale na streamie już tam jakieś podstawy przypomniałem sobie. Odbierzemy sobie kita. Bardzo dużo osób też yy, pisze do mnie, dlaczego V dwa, dlaczego to G i tak dalej, i tak dalej, dlaczego w to grasz. Yy, bardzo dużo jest takich pytań, dużo takich pytań wczoraj było na streamie, a moje wytłumaczenie jest takie, że lecimy chyba, nie, za daleko. Yy, moje wytłumaczenie jest takie, ja lubię grać po prostu w Hurta. Dla mnie, no jest różnica pomiędzy V jeden, V dwa, ale dla mnie nie ma jakiejś takiej, że o, nie lubię tej wersji, ja lubię tą. Yy, mam sentyment do V jeden, ale no <laughs> świat się rozwija, wszystko się rozwija, grajmy też w V dwa, bynajmniej ja będę grał i jakieś odcineczki będą się pojawiały. Tutaj nie mówię, że będę grał tylko w V dwa, bo będę się starał robić to naprzemiennie, te solo, albo nawet w przyszłości, jeżeli będą jakieś rajdy z ekipami, to będę się starał robić właśnie naprzemiennie to. Może pozbierajmy sobie teraz podstawowych rzeczy. Drewno, patrzę, że tutaj szybko jest zrobione, jest to drop x pięć, tylko tyle wam mogę powiedzieć. I tak, już zachodzi tutaj słoneczko, ale musimy sobie ogarnąć więcej materiałów do budowy. Wybudujemy sobie jakąś klitę. Chcę iść tutaj blisko, chcę być po prostu na foreście, żeby te czerwone sobie podropić. Rozpoczęło się wydarzenie tutaj w moich okolicach, ale ja nie będę w nim brał udziału, bo nie mam broni. Na razie tak na spokojnie sobie to zrobimy. Troszkę pozbieram jeszcze i zaczniemy się budować. Tu widać jakąś bazę, więc wydaje mi się, że zaraz ktoś tutaj może zmierzać na te hangary, więc trzeba troszkę się oddalić. I też zamarzam, a ognisko będzie widoczne z daleka, więc idziemy gdzieś się ukryć w skałki, troszkę się ogrzejemy. <laughs> Popatrzcie, jaka zbagowana rzecz. Coś, o, już się coś baguje, ale jesteśmy w hurcie, więc na spokojnie. Zrobię sobie jakieś ciuszki podstawowe, bo troszkę zimno. Tylko nie mam tych kości, chciałem je łuk zrobić. Dobra, lecimy dalej sobie dropić e, jakieś podstawowe materiały. Zobaczymy, w którym kierunku ja tutaj zmierzam. No na razie muszę tutaj gdzieś na tym bambolu biegać. Mm, zrobimy lepsze ciuszki i kierujemy się w stronę foresta.
Zrobiłem już sobie ciuszki, zrobiłem totem, zrobiłem beton i chyba nawet się tutaj pod tym wybuduję. Ło, ale leci. Ło, ale kozacki widok. Poszło! Patrząc po mapie, to w miarę w porządku jest miejsce, bo mam blisko tutaj, tutaj też tak troszkę. Ja lubiłem ten biom, tutaj też się będę musiał. My kiedyś tutaj mieliśmy chyba gdzieś maina w tych okolicach, albo gdzieś tu. Tu gdzieś, a nie pamiętam dokładnie, ale tutaj było fajne miejsce. Czy tu gdzieś? No, więc ja się wybuduję tutaj, albo tutaj jest jakaś burza cały czas, albo pada, albo coś. Okej, tu się wybudujemy taką klitulę, tylko w miarę mądrze, bo wczoraj na streamie jest i papcio. Walić się z nim, czy nie? Lotę wali, dobra, to się budujemy. Póki mamy materiały, póki nas jeszcze nikt tutaj nie ułożył, to będziemy sobie budować. Oczywiście chyba nie zrobiłem drewna. Uch, jeszcze mnie piorun bachnie, zaraz to będzie problem. I zrobimy sobie kamiennej cegły troszkę. Okej, elegancko. Budujemy tutaj klitulę. Nie mam uprawnień. E, nie wiem, beton mogę postawić, a nie mogę budować. Dla mnie to jest... Dostałem wczoraj radę też na streamie, żeby robić małe drzwi, bo duże są podobno zbagowane, więc słucham się e, was. Mm, I tutaj zrobimy sobie kolejne drzwi, żeby mi starczyło na dach. Przynajmniej do totemu. Okej, elegancko. Na stół już nie wytworzę stołu. E, ale lecimy teraz jeszcze po trochę drewna, żeby zrobić sobie tu schowek. Crafting, łóżko przede wszystkim, bo to nie jest V jeden, że totem wystarczy. E, I będziemy lecieć sobie na jesień. Dzisiaj się szybko będziemy zbierać, nie ma co czasu marnować. Wczoraj na streamku troszkę rzeczy poogarniałem, mniej więcej trzeba było sobie przypomnieć. Masz bazę bez punktu odrodzenia, no właśnie. E, tyle kłody może mi starczy na sekundę. Mm, I właśnie, jeszcze set home'a trzeba ustawić, więc nie stać mnie niestety na schowek i na koszyk. E, chciałem jeszcze zrobić łóżko, ale na łóżko może mnie i będzie stać. Tak jest, tylko że nie mamy tutaj miejsca, ale już mamy. Robimy sobie wyro i jeszcze set home i gotowe. Lecimy teraz pozbierać troszkę. Jesteśmy w małych kłopotach, ale... No i nie widziałem go, nie wiem. A tu już przeszedł, dobra. Musimy zrobić pistolet, bo inaczej to będzie lipszta. I czekamy. <laughs> Trzeba bursztynu trochę wrzucić tutaj, bo... No, rozdzieliłem niepotrzebnie, ale e, trzeba wrzucić, bo będziemy czekać. A ja nie lubię czekać, wolę biegać. Robimy strzały i lecimy pozbierać, bo między innymi nie mam już drewna i podstawowych materiałów.
Mam schowek i z rola tutaj dostałem mocnej skóry i plecaczek, który sobie założę. Na razie tak to ułożyłem, włócznia już nam nie będzie potrzebna. I teraz czas sobie zupgrade'ować kill-off i siekierkę. Mamy tutaj ok. Spróbujmy go może tym razem ubić. U, fajnie się tu strzela, elegancko jest. A, ale no ja nie mam szans, kurczę, pistolet. Chłop, zaraz robię pistolet i się walimy, bo... Widzę tam... E... Drop z oddali, spróbujemy tam pobiec, zobaczymy co tam jest. Tam widzę jeszcze domek. E, to pewnie ten gościu z tym pistoletem się tu kręci blisko, ale lecimy tam po drop, bo widzę, że dym leci. Tylko ciekawe jak to jest daleko. I drop zniknął. Okej. Tu też widzę jakieś hangary fajne są. Ktoś już dropa zebrał, to lecimy sobie pozbierać na te, na rozbudowanie bazy, na troszkę zaspokojenie potrzeb. W razie się wyłożę, będzie coś potrzebne, żebym nie musiał biegać, um, bo nawet nie mogłem sobie zrobić tego żelaznego kilofa i tak dalej. Więc zaraz ogarniemy jeszcze troszkę podstawowych materiałów. E, bo headshota zaraz dostanę. Lotę stąd walę, co to jest? Nie wiem co to jest, więc jest problem. To nie są skałki, a to jakieś żelazo jest jakieś większe. A, no to chyba mogę to zebrać, zaraz zobaczymy. To chyba daje mi więcej żelaza, tak jakby, nie? Sobie zbiorę ten lód, bo to wszystko się mi przyda. Na pewno. Ta, chyba powinno to dać więcej żelaza. Także dużo, dużo daje, bo coś kojarzę, że kiedyś biegałem na redzie i też takie coś było. Tak, trzydzieści pięć jakby drop jest zwiększony z tych bryłek. A tu jeszcze druga jest, zobaczcie. No w sumie spadło ich kilka i tam chyba trzecia nawet dalej. No, no to zbierzemy sobie to jeszcze z żelazo, to zawsze się przyda. Mm, I co do budowania na V dwa, to ja naprawdę nie pamiętam tego. Ej, ten lód niby zniknął, ale coś tam prześwituje teraz, zobaczcie na prawą stronę na środku, mniej więcej. A co do tego budowania samego, to ja naprawdę wiem tylko tyle, że mogę stawiać chyba drzwi za drzwiami na małym betonie i nic się nie stanie. Mm, w sensie, że ceka nie, nie rozwali mi e, dwóch par drzwi na przykład, ale dalej jakby no to może być kłopot. Nie, nie krzyczcie na mnie, lepiej pomóc, napisać co lepiej by, co będę mógł zmienić, bo może w tym odcinku jeszcze nie będzie budowany main, ale, ale już ulepszenie tej bazy, tej klitki, co ją przed chwilą robiłem, to na pewno będzie, bo e, warto się zabezpieczać, no. Słyszę, ktoś zbiera jeszcze jakieś minerały obok mnie, a ja tutaj patrzę, co by tu można było zrobić. Ten pistolet, beretkę.
A, w sumie ja nie muszę czerwonego mieć na beretę. Kurczę, no to przepraszam, to już jest mój błąd, a ja myślałem, że to jest e, potrzebne czerwone. No to w takim razie, no to zaraz tu wychodzimy na tego gościa. Już chwilkę, już sekundkę, czekajcie, naprawdę. Mam pistolet, ale nie mam tłuszczu niestety. Lecimy na, na dziki, bo trzeba mieć tłuszczyk, a można jakby jakiś zamiennik za te naboje? Chyba nie. Nie wiem, czy czegoś takiego kiedyś nie było, że podkładasz coś innego. Chyba było coś takiego na tej wersji, że można coś innego jednak dać. Ale dobra, e, odkładam to, odkładam spluwę, bo mi niepotrzebne, jak naboi nie mam. Zrobimy strzały i lecimy na dziki. Już biegnie do mnie ten gość. Niech się strzela ze mną z łuku, a nie. Dawaj z łuku, cwaniaku. U, fajnie się strzela. No, już drugi do mnie wapruje. Dostał. Widzę, że mam tutaj fajnych kumpli do zabawy. Będę musiał też sobie zbudować taką wieżyczkę, żeby, żeby mógł widzieć, co się dzieje dookoła bazy, ale to zrobimy w późniejszym etapie. Leci samolot, pewnie gdzieś dropik spadnie, a ja lecę w tym kierunku, bo chcę iść na foresta, tam raczej będą dziki. Zobaczymy jeszcze, muszę ten pistolecik zrobić i się z tymi gośćmi, o, tam biegnie z lewej strony. I ktoś strzela też stamtąd, więc ja sobie to zrobię łukiem może, bo o, nie trafi we mnie chłopina, ale, ale dobra, lecimy. Odebrałem kit z nadzieją, że będę miał benzynę, ale niestety się e, przejechałem na tym. Mamy troszkę czerwonego, mamy troszkę tłuszczyku i przy teleportacji widziałem, że tutaj gdzieś biega jakiś koleżka, więc zaraz mu pokażemy, że biegać tutaj nie można. Zobaczymy, wczoraj z tego troszkę strzelałem, ale do najlepszych to nie należy, to sobie zostawimy. I może pójdziemy na hangary, bo to tak, mm, te czerwone to trzeba mieć osiemset stopni, więc może jakieś owrągi trzeba będzie znaleźć i tak dalej. Szukamy tutaj ludzi i owrągów. Jest dwóch gości, spróbujmy. Dawno się nie strzelało, to spróbujemy. Trzeba się uczyć strzelać w końcu, nie? To jest pewnie... Mm... O, już coś do mnie tu wystrzeliło. Już coś tu do mnie... A, to tamten chłopina, dobra. Ale się z tego dziwnie strzela, ale dostałem bułę, ale z czego oni strzelają? Kurde, jakie bronie już są, ja nie mogę. Ciężko się tym dziadostwem strzela w ogóle. Idziemy na aferę, idziemy na aferę. Nie umiem z tego strzelać, kompletnie nie umiem. Próbuję jakimiś pestkami, nie wiem, o co tu chodzi. A co mi niby spadło, że tam skrzynka była? Czekajcie.
To się tak strzela jakby no, nie wiem, full auto niby jakieś, ale to jest... Do full auto to daleko. Aha, F R osiemnaście, no to pronto, ja y, już zaraz tu robię wieżyczkę, już to... S... Dawaj bursztyn jej. <laughs> Ja nie wiedziałem, że tak prosto się robi te bronie. Dobra, no to się będziemy uczyć z tego strzelać. Pięć żelaza przepalonego. Mm, będziemy mieli zaraz, ale dobra, pierwsze co to budujemy tutaj i się prują mi pod chatą. Zaraz zbudujemy to, bo jak mam już to, to będzie fajniej. Okej, takie coś może się podobać i widzę tam gościa, idę od razu po to broń. Tylko żelazo trzeba przepalić jeszcze na, na szybkości. Miałem tyle żelaza, ja nie wiem gdzie ono jest. Poszło chyba na te dziadostwa tutaj. Na to poszło w sumie przede wszystkim. Od razu w protekta, żebym się nie pomylił kiedyś. Dobra, ja się dziwię, czemu oni mają takie bronie, jak to jest proste do zrobienia. To jest mój błąd tutaj. O, ktoś jest, ktoś jest. Zaraz będziemy... Za dużo zrobiłem. No, będzie zapas. A, okej, przepraszam. Jeszcze mi się wersje pomyliły. Dostał. Ale no, już powoli ogarniam strzelanie z tej broni, ale to nadal jest problematyczne. Ale powoli myślę, że się ogarnie już tutaj. To jest trzysta osiem, ciekawe do czego to jest. Tego nie ma w tym craftingu chyba nawet. Oddajmy testowy strzał. Trafiona? Nie. No, chyba nie będę z tego zbyt dobry. No, dostał, ale zbyt długo. O, słyszę drzwi jakby się otwierały, to jest pobagowane, naprawdę. Jakby mi ktoś wchodził do bazy, to można dostać... Dobra, cieplej mi będzie tam, jak się przypalę trochę. O, dropik tam jest. Jelonki do mnie biegną. Przydałoby mi się bardzo czerwone, bym sobie mógł zrobić kilof i tutaj lepsze łuki i tak dalej, i ciuszki jakieś już lepsze, ale niestety trzeba poczekać, aż owrągi przejdą. Za dziewięć minut niby to będzie, tutaj za siedem, yy, więc sobie poczekamy. Ja w tym czasie się przejdę na hangary, może coś jeszcze podropię. Poczekamy za dnia, ten kominek niech chodzi, bo wydaje mi się, że to może jednak coś pomoże. Co ty się tak kręcisz, jak jest pierwsza szansa? Nie mam naboi. Idę po naboje. Jest i gościu gdzieś tutaj. O, zobaczcie, ale ja go, jak ja go nie widzę praktycznie, że... Dostał i się schował.
Już ucieka, ale dobra, idziemy na razie, ale nie umiem z tego strzelać, wolę A W P. Myślałem o tym, żeby taką wieżyczkę zrobić i walić dookoła, co bym widział, taką wysoką, wysoką. Mm, ale na razie trzeba, po pierwsze to trzeba umieć strzelać, a, a na razie to do A W P to jeszcze trochę czasu potrzeba. Skąd ja dostaję? Nie widzę tego w ogóle. I tu też mogą być plecy. I znowu drzwi słyszałem, ciekawe gdzie one się otwierają. Kurde, dobry był papko, fajnie mi oddał. Ciekawe co miał. Całe nic. Apteczkę miał? Miał. To sobie weźmiemy apteczkę, chyba się nie można ruszać, nie? Tak mi się wydaje. Ale fajnie, tutaj troszkę inaczej działa fizyka gry, trzeba się troszkę pouczyć strzelania z tych różnych broni. Pierwsze co to też sobie chyba zacznę ogarniać autko w tych początkowych odcinkach, żeby nie trzeba było chodzić z zimy na reda, bo trochę czasu mija niestety przez to. Mm, I nie wiem, czy bym maina gdzieś sobie albo jakiejś takiej już większej, fajniejszej bazy nie robił gdzieś tutaj w tych okolicach. Zobaczcie, jakie fajne hangary mam czerwone pod, e, pod nosem. Zaraz zobaczymy, jak to się na mapie prezentuje, bo nie chcę być tak bardzo na otwartej przestrzeni. Czerwonego to mam, ale mi starczy. Mam też owrągów trochę i nasion, więc sobie zrobię hodowlę moich owrągów. Będą tylko moje. Zobaczmy sobie mapę. Fajnie, tak na środku mniej więcej. Gdzieś tutaj w skałkach, w skałkach bym się ukrył. Wiem, że gdzieś tutaj chyba w tych okolicach można robić fajnego maina. Co do tego, to naprawdę nie wiem, o co tu chodzi. Możecie mi powiedzieć. No raczej trzeba tam helką dolecieć. Innych możliwości nie widzę. No i lecimy w sumie na bazę zobaczyć, czy te owrągi już spleśniały, czy tam zgniły. Za trzydzieści sekund będę miał już owrągi, więc sobie w sumie weźmiemy tutaj korę do przepalenia, bo ona też będzie potrzebna. Tutaj się zrzucimy. Patrzę, że ten schowek to jest jednak za mało. Trzeba troszkę jednak porobić porządków, bo mamy benzynkę, teraz zaczniemy przepalać czerwone. To już niech się zacznie rozgrzewać, ale mnie troszkę przypali, więc ja też sobie zostawię te bronie, żeby nie było zaraz trzeba burka używać. Zrobimy to może tak i wrzucimy tam czerwone w sumie, żeby za dużo czasu. osiemset jest, no dobra, to może jednak się nie wywalę, ale no jednak nie, w porządku. I robimy teraz sobie lepszego staffa i tak dalej. Zrobiłem sobie tutaj wełniany sweter, lepszy łuk o jeden poziom i ten drugi crafting. Zobaczymy zaraz, co w tym craftingu możemy zrobić. Tutaj już będą kolorki potrzebne, ale to sobie zrobimy. Uuu, może to sobie zrobimy. Nigdy tego nie miałem. Mam mocną skórę w sumie z rola, więc czemu by nie? A R K to już kurczę, A R K fajna, strzelba e, niebieskie, więc dobra, będziemy się wybierać na tą i A W M to nie jest A W P, więc przepraszam, też niebieskie, więc będziemy się wybierać pierw na zimę. Tu też widzę, że są lepsze buty i tak dalej. Um, tutaj jest jeszcze bluza z kapturem, na którą potrzeba właśnie ten sweter i tak dalej. No dobra, robimy sobie ten kill-off, zrobimy sobie tego maka i zobaczymy, jak to wszystko tutaj działa. Mam już złotą siekierkę, kill-off e, z czerwonego i tutaj sobie zrobiłem takie lekkie ugodnienie, żebym nie musiał tak biegać cały czas, to wiem w sumie, że ja mogę to robić tak, ale nie jestem do tego przyzwyczajony za bardzo, wiecie, żeby to tak klikać, tak wolę sobie tak samemu wchodzić w craftingi, skrzynki i tak dalej. Na to nie mam żelaza niestety, ale już mam lepsze tutaj rzeczy. Myślę, że zrobię sobie totem i gdzieś się przeniesiemy w te okolice. Gdzieś tutaj myślę, że bardziej by było fajnie, tak żebym mógł tutaj mieć blisko. Nie wiem, na których byłem dokładnie. Wydaje mi się, że na tych, koło tych biegałem chyba, albo koło tych, ale prędzej to mi się wydaje, że koło tych przed chwilą biegałem, ale zrobimy sobie blisko zimy, więc pobiegniemy gdzieś w te rejony. O, i kogoś mamy pod bazą, więc zaraz zobaczymy, kto to taki ciekawski. Ajajaj, nie umiem z tego strzelać, masakra. Wolałbym coś lepszego, bo to no w sumie za bardzo też nie potrzeba jakichś wymagań na, na tego, na tą berettę. Beretta M dziewięć, więc nie ma czego też oczekiwać za bardzo. Wiem, że z tego pyłu można robić chyba takie skrzyneczki, one gdzieś też są, gdzieś tu chyba. U, rakieta, wyrzutnia, bo jeszcze lepszy crafting jest? O, proszę bardzo, za detą. Tego nie wiedziałem akurat, ale troszkę się pozmieniało od kiedy ja grałem, nie? Troszkę zmieniłem znacznik, ee, ponieważ my byliśmy przy tych hangarach, a nie przy tych. Ee, i wybuduję się gdzieś tutaj, bo będę miał blisko tu i tutaj. Tutaj jest w, w miarę w porządku miejsce. O, już widzę, którego kubika sobie zajmę. No i zrobimy coś takiego może na razie. Mam jeszcze beton? Nie mam. No dobra. I teraz pewnie totem tam w standardzie trzeba postawić. Tylko właśnie, żeby mi się dobrze postawił w miarę. Kamienia troszkę mam. Ciekawe, mam desek, ok, bo myślałem, że zapomniałem o nich, ale na szczęście jest wszystko git. Jakoś wolno się stawiają te ścianki, tak jakby coś jednak dolegało tutaj. Ciekawe, czy tu postawię. Postawię, więc nie ma problemu. To jeszcze sobie rozbudujemy do góry i tutaj będzie, przeniosę właśnie z Bambika wszystkie rzeczy. Tutaj sobie zrobimy głównego takiego na razie maina.
Zrobimy sobie crafting, zrobimy sobie home'a. Odłożymy wszystkie rzeczy, mam home'a zrobionego, owrągi też niech się tutaj już powoli kiszą. I pójdziemy na zimę trochę może nie niebieskiego dziabnąć. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. W ogóle tutaj fajne miejsce jest, tak jak obserwuję, tutaj coś jest. Ale też będę szukał miejscóweczki na maina i to będę się starał nie taką pierwszą lepszą, tylko jednak troszkę poszukać jakiejś może w głębiny, czy fajnie obudowanych skałek, żeby można było go fajnie postawić. Jestem ciekawy w ogóle, jak będzie u mnie z temperaturą, bo już spadła do zera, jak widać przy mapie na tym termometrze takim niby, minus jeden. Zobaczymy, jak to będzie z kolejnym pancerz P V P, gdzie jest temperatura przed zimnem osiemdziesiąt. Zobaczymy, czy damy radę. Powinienem wziąć ze sobą ognisko i... Ale mamy T P K jednak, więc jak coś, to uciekniemy stąd. Chcę tylko na razie jedną bryłkę niebieskiego, bo ona mi już tam da jakieś możliwości, coś tam da radę zrobić z tego niebieskiego. I tu widzę, że fajnie ta zima wygląda, nie ma co powiedzieć, że nie. I już mamy zimno, ale oczywiście, że nie wziąłem żadnych owrągów ani nic, bo jestem głupi. Mm, za dużo się nie zmieniło, zaraz przemarznę, czyli nie chce mi się wracać do bazy już naprawdę, więc raczej to zrobimy tak, że tu nie ma bryłki, nie ma. I zaraz się pewnie wyłożymy, więc wolę się tepać i przygotować się lepiej do tego wyjścia na tą zimę. Niby jest kit pomoc, zaraz w sumie zobaczymy, węgiel już bym miał. Nie będę się tepał na jesień, a wezmę po prostu stąd, yy, nie mam krzemienia tutaj, więc sobie zaraz uzbieram i zrobimy sobie ognisko. Mm, tylko troszkę drewna zabiorę ze sobą i co mi się jeszcze może przydać? No na pewno węgiel. I w sumie to wszystko, więc jeszcze więcej mi się wydaje, że tych owrągów będzie potrzeba. I lecimy jeszcze ogarnąć ten krzemień, on tu gdzieś powinien być, jakaś polaneczka może czy coś. Ajajaj, nie ma, nie widać na razie, ale zaraz coś upolujemy i idziemy po te niebieskie, bo ja bym już sobie postrzelał z takiej A W M-ki, albo tam ze strzelby, czy coś jeszcze tam można porobić, lepsze ciuszki i tak dalej, i tak dalej. A, a może jeszcze w sumie jesteśmy, to bym na hangary się przebiegł. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda, może coś dropnie lepszego, nie? Zobaczymy w ogóle, nawet nie wiem, jaki jest drop Deto tutaj, za bardzo się nie interesowałem. Co jest? No, dzięki dzik. Dzięki dziku. Wow, zaraz mi chatę rozwali. Żelazo to biorę. O, już przybiegli, dobra, to z góry ich walimy, nie ma co. Ajajaj, zapomniałem, że mam takie rzeczy. Nie, jestem rakiem z tej broni.
Idę szybko po naboje. Nie, jestem rakolem. Jestem rakiem. Idę pozbierać tamtego gościa lód, ale jestem rakiem po prostu. Dostał. Za dużo naboi wziąłem. Jeszcze goni mnie ten śmie- śmieszny jelonek. Nie, naboje wszystkie wziąłem. Kurde, nie wiedziałem, że on tu jest. Spróbuję szybko wyjść, nie wiem, czy będę miał burek na odro, ale nie potrafię z tego pistola strzelać i nie mam. No to czekamy. I przypał. I tyle ammo tam tłuszczu wywaliłem na to i wszystko poszło. Okej, mam. Tylko zobaczymy, czy ja to będę mógł. Nie mam więcej naboi. Nie no, lipny jestem z tego. Oni gdzieś tu stąd prują chyba. Tam się ktoś wyłożył. Nie mam naboi, ale lipa, kurde, więcej trzeba było zabrać ze sobą tych naboi. Mówię, wezmę wszystkie, z góry będę strzelał i się wyszło. Mm, lipa, lipa, lipa. Jedna wielka lipa, idziemy zbierać. No, zobaczcie. Hm. Uch. Dwóch mi stoi pod bazą, serio. No dobra, dlaczego ja słyszę cały czas te otwierające się drzwi? Ja zapomniałem o tym burku. Zobaczymy, czy tu stoją, wydaje mi się, o. A nie, już myślałem, że stoją, ale sobie poszli. Ale o, cały czas tam jest sklepawa. Nie ma ammo, kurde, mi się postrzelał z wielką chęcią. Idziemy pozbierać pierw na te ammo, bo będzie ciężko. No ale kurde, nie wiem, co to jest za sens po prostu walenia do mnie. Nie wiem, czy to jest Ema, czy to jest co. Nie widzę w tym w ogóle <laughs> sensu, naprawdę. No ale dobra, tak samo będę robił w sumie, to nic się nie stało. No i nie wiem, no i skaczą mi pod bazą, nie wiem, jaki jest sens tego kompletnie. W sumie to jest to tak zrobiona ta baza, mi się wydaje lipnie, zaraz zobaczymy. Jeżeli ktoś by się tu dostał, to by się dostał i tu, więc pierwsze drzwi, ale żem to zrobił, kozacko, co? Podręcznikowo. No oni gdzieś tu biegają, nie biegają, ale zrobiłem to to naprawdę lipnie. W ogóle nie pomyślałem o tym. Zobaczcie, przez pierwsze drzwi by gościu przeszedł, ale bubble, co? Bierze autorę, leci, jeszcze tu do skrzyneczek chyba by się dostał, zaraz zobacz. No prosto, żeby się dostał, kurcz. Biorę samo to, bo chcę zrobić sobie młot, bo mi spadł. Przyniosłem tutaj większość rzeczy z jesieni, będzie trzeba to jeszcze rozbudować, ale mam za mało kamienia. A to by było na wszystko w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i napisać komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Siemka!